Jeżeli ty, twoja żona, moja żona handluje na Vinted, to teraz będziemy pod lupą fiskusa. Z wynajmu masz ten niższy podatek, osiem i pół procent.
Tak.
Ale jeżeli ty to robisz przez Booking czy przez Airbnb, to powinno być na standardowej stawce podatku.
Uwielbiam polskie przejrzyste, <laughs> czyste przepisy pra- prawa podatkowego. To jest kremę. A tego powiem ci szczerze, że nie wiem, czy będą kary za, za to, że sobie rozerwiesz nakrętkę.
Aha, okej. No, no, no.
Coca-Cola na swojej stronie zamieściła specjalną instrukcję obsługi dla pana Sebastiana Kalety.
A, o!
Co można zrobić i żeby ta nakrętka ci się nie majtała. Widzę, że nie...
Panie Sebastianie, no tam odsyłamy do instrukcji.
Tam podrzucimy linka, panie Sebastianie, na, na, na jakimś Instagramie czy na, czy na pana Twitterze, żeby, żeby pan wiedział, jak to jest.
No, no. Mhm.
Dzień dobry, witajcie serdecznie w kolejnym odcinku podcastu Pogromcy Absurdów. Marcin Zarzycki.
I Artur Kuczmowski.
Marcin, co nam dzisiaj ciekawego przyniosłeś?
Jeszcze tylko dodam, że jest z nami Paweł.
A właśnie, zawsze zapominam o Pawle. Jest z nami Paweł, czyli nasz młot na absurdy.
Młot na absurdy jest, jesteśmy my, także możemy zaczynać od razu z grubej rury. Pierwszy temat, który mam dzisiaj dla ciebie, mój drogi, unijny.
O.
Temat unijny, temat dyrektyw unijnych. Króciutko, wchodzi, nie wiem czy wiesz, od pierwszego lipca nowa dyrektywa unijna, która ma zająć się handlem w internecie.
O.
Będzie ciekawie. Powiedz mi, Arturze, ty masz dużo ładnych, markowych ubrań. Co robisz z ubraniami, w których już nie chodzisz?
Dementuję, nie mam dużo ładnych <laughs> markowych ubrań, ale wiesz co, faktycznie ostatnio zaczęło być tak, że zacząłem je sprzedawać. Sprzedawać je na, możemy mówić, na, na Vinted.
Mhm.
E, sprzedaję to głównie gdzieś tam moja żona dodatkowo się tym zajmuje.
Dokładnie. I to nie jesteś sam. Takich ludzi jak ty jest cała masa.
Wiesz, bo dla mnie to jest takie trochę podejście zero waste, tak?
Mhm. Mhm.
No jeżeli ja tego już nie noszę, no to fajnie dać temu drugie życie. Taki
Przyznaj się, chcesz zarobić na tym po prostu, wiesz, wyciągnąć z tych jeszcze ubrań jak najwięcej, zamortyzować. Ja rozumiem, ale możemy ubrać to w zero waste. Nie ma problemu. <laughs> Ja bądź tak, ja mam to samo, moja żona też jakieś tam ubrania sprzedaje na Vinted i tak dalej.
Dobra, ale ten odcinek nie miał być o naszych żonach, bo tam nie ma absurdów.
Już, ale ja już do tego zmierzam, już szybciutko, szybciutko lecę. Mój drogi, dlaczego o tym mówię? Dlatego, że jeżeli ty, twoja żona, moja żona handluje na Vinted, to teraz będziemy pod lupą fiskusa i będziemy pod lupą państwa naszego kochanego, dlatego, że właśnie wchodzi ta nowa dyrektywa. Nowa dyrektywa, która będzie, mój drogi, nakazywała platformom sprzedażowym, cyfrowym, takim jak Allegro właśnie, nie wiem, O L X czy Vinted, raportowanie informacji o swoich użytkownikach. O tym, kto, kiedy, ile i jak na tej platformie sprzedaje.
Czyli chodzi o to, żeby nas opodatkować z tego tytułu?
Dokładnie, dokładnie tak. Założenie będzie takie, jeżeli ktokolwiek teraz w Unii, w Polsce szczególnie, w danym roku dokona albo A, trzydziestu transakcji na takiej platformie, al-, albo B.
To są średnio trzy miesięcznie, to nie jest dużo.
To nie jest dużo, to nie jest dużo, to są, wiesz, a czasem masz tych ciuszków pięćdziesiąt w szafie i sprzedajesz trzydzieści transakcji, albo przekroczysz tam dwa tysiące euro z tych transakcji, które zrobisz, to już trudniej, ale też jest to możliwe, ale to jest albo, albo, to już oni mają obowiązek sprawdzić cię, wszystkie twoje dane wysłać do organów podatkowych. Po co? Po to, żeby fiskus mógł sprawdzić, po pierwsze, dlaczego ty nie robisz tego w ramach działalności gospodarczej, po drugie, dlaczego ty nie płacisz z tego podatku.
Marcin, a jaki podatek z, od handlu używanymi ciuchami na Vinted na przykład powinniśmy zapłacić?
No i to jest, wiesz, to jest dobre pytanie, bo generalnie to mógłbyś w tym zakresie zapłacić, jakbyś miał zarejestrowaną działalność i wybrałbyś na przykład ryczałt, to mógłbyś zapłacić, nie wiem, nawet może trzy procent podatku, nie? Ale, ale mój drogi, jeżeli ty nie zarejestrowałeś działalności, sam z siebie tego podatku nie odprowadziłeś, a oni cię złapią za rączkę, to wtedy mamy, wpadasz w skalę podatkową i musisz zapłacić dwanaście, może trzydzieści dwa procent, a jeszcze możesz wpaść w jakieś sankcje i mandaty.
No dobra, ale przy założeniu, że moje ciuchy nie są tak drogie jak twoje, więc ty mm. załóżmy, że, załóżmy, że sprzedajesz trzy ciuchy po tysiąc euro każdy, jakieś ładne płaszczyki, barbery, czy co tam nosisz sobie.
Mhm. No.
No i teraz wpadasz w to.
Mhm.
No i to jest pytanie. I jakim podatkiem? O jaki podatek chodzi? Czy fiskus będzie wtedy szukał P C C? Bo to jest jednak mimo wszystko towar u- używany, prawda?
Mhm. To znaczy, ja ci powiem tak. To wszystko wyjdzie w praniu. W którym kierunku oni będą szukać? Bo króciutko, oni mogą szukać z każdej strony. Czyli mogą szukać podatku dochodowego, to o czym ja powiedziałem. Mogą szukać P C C, jak najbardziej.
Czyli podatku od czynności cywilnoprawnych.
Tak, dokładnie. V A T u raczej szukać nie będą, bo to dwieście tysięcy złotych musiałbyś przekroczyć, więc V A T u pewnie szukać nie będą. Natomiast, tak jak ci mówię, to są podatki, ale to już jest kwestia, dlaczego ty nie masz działalności zarejestrowanej, co ty robisz, jak ty robisz, więc to będzie cała mocna kontrola. Wszyscy, którzy handlują w internecie, muszą mieć się teraz na baczności.
Plus do tego jeszcze można im dokręcić nieujawnione źródła dochodu.
A ja, znaczy no tu już będą ujawnione wtedy, ale za poprzednie lata na przykład nieujawnione. Jeszcze dwie rzeczy ci tylko powiem. Po pierwsze, uwaga, i to jest bardzo ważna informacja. Ta zmiana wchodzi od pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego, czyli teraz, ale mają obowiązek platformy zaraportować wszystkich sprzedawców za cały dwa tysiące dwudziesty czwarty i uwaga, za dwa tysiące dwudziesty trzeci. Więc wszyscy, którzy handlowali w internecie nie tylko w tym roku, ale również w poprzednim, już będą pod lupą fiskusa. Wstecznie.
A powiedz, bo ja tak nie do końca kojarzę, czy faktycznie w momencie, w którym po, mm, zakładałeś sobie konto na takiej platformie, to podawałeś swoje prawdziwe dane, w sensie one były w jakikolwiek sposób weryfikowane pod tytułem dowód osobisty. Pamiętasz to, czy nie?
Oj, nie pamiętam, ale generalnie te dane są weryfikowane, są sprawdzane i raczej ludzie, którzy handlują, to podają te dane prawdziwe. No tak w większości przypadków. No tak sobie zakładasz konto, zakładałeś konto dwa lata temu na O L X-ie czy na Allegro, no nie zastanawiałeś się nad tym, a podam sztuczne dane, bo nie wiem, chcę kogoś oszukać. Podajesz prawdziwe, no bo wysyłka i tak dalej, prawda?
Jasne.
Więc to jest to. I jeszcze dodam tylko, żeby nie przedłużać za bardzo, że tu jest jeszcze jeden problem. Bo te platformy cyfrowe, które muszą raportować te dane o swoich sprzedawcach, to nie tylko takie klasyczne portale, jak o których tu rozmawiamy, gdzie sprzedajesz ubrania, zabawki, cokolwiek, ale to też są te portale dotyczące na przykład nieruchomości. Booking, czy nie wiem, jak ten drugi portal nam się nazywa?
Airbnb.
Airbnb, prawda? To te dwa portale, one też muszą raportować. Więc znowu, jak ma ktoś mieszkanie i sobie je wynajmuje, dzisiaj przez Booking czy przez Airbnb, no to w tym przypadku, po pierwsze, jeżeli nie odprowadza w ogóle podatków, to fiskus się o tym dowie, a po drugie, i to jest też ciekawe, z wynajmu takiego zwykłego, o tym już rozmawialiśmy kiedyś, masz ten niższy podatek, osiem i pół procent.
Tak.
Ale jeżeli ty to robisz przez Booking czy przez Airbnb, to to nie jest wynajem, tylko to jest usługa zakwaterowania i to powinno być na standardowej stawce podatku.
No co ty mówisz?
No, ludzie tego nie wiedzą. I nawet jak mają na Bookingu czy na, właśnie na tym drugim portalu mieszkanie, to wynajmują i płacą nawet niższy podatek, a powinni wyższy. I fiskus też się o tym teraz dowie.
O, czyli już nawet nie jest kwestia tego, czy unikasz płacenia podatku, tylko czy ty, wynajmując przez Booking tudzież Airbnb, płacisz wyższy podatek, a nie niższy, bo tobie się, bo tobie się wydaje.
Tak.
Uwielbiam polskie przejrzyste, <laughs> czyste przepisy pra- prawa podatkowego. To jest kremę.
Będą nas łapać za rękę. Na wszystkich, wszyscy, którzy cokolwiek w jakiejkolwiek formie sprzedają, robią w internecie, będą teraz raportowani, będą teraz sprawdzani. Także powodzenia życzę.
Czyli walczymy z, z szarą strefą i z nieuczciwymi sprzedawcami. I ja to trochę popieram pod jednym warunkiem.
Tak.
Bo nikt nie wydał objaśnień dotyczących tego, jak powinniśmy to rozliczać, jak powinniśmy to raportować, kiedy i tak dalej, prawda?
Działamy w myśl zasady, mój drogi, ignorantia juris nocet. <laughs> Czyli ty sam,
Dla nieznających łaciny nieznajomość prawa szkodzi.
sam powinieneś to, mój drogi, wiedzieć i się dowiedzieć. A jak nie wiesz, to po to jest taka instytucja jak doradcy podatkowi, żebyś się dowiedział. Oczywiście za odpowiednią opłatą.
Zapraszamy serdecznie do konsultacji z Marcinem. Jeżeli już jesteście tutaj z nami i obserwujecie nas, oglądacie, dziękujemy wam bardzo serdecznie. Marcin, jak słyszycie, rozwiązuje wiele takich podstawowych problemów.
Ja nawet rozwiążę problemy, które nie, nie ma, które nie wiecie, że macie. Najpierw wam znajdę, a potem go rozwiążę. Dobrze, tyle jeżeli chodzi o to raportowanie. Arturze, ja tu tak mam trochę mało miejsca, ale sobie przybiję Pawełkiem i czekam na twój temat.
Słuchaj, no mój temat to jest taki, który obraca się ostatnio w mediach.
O.
Jest też związany z dyrektywą unijną.
O.
I ta dyrektywa unijna jest podciągnięta ostatnio do granic absurdów. I, i to, że to jest absurd, to wiele osób wskazuje, a ja bym się chciał zastanowić, czy na pewno.
Mhm. Dobra.
Chodzi mi tutaj o kaletki. Wiesz, co to są kaletki?
Kaletki, kale... Coś do butów?
Blisko, ale nie.
Mhm.
Polityk Solidarnej, Suwerennej, Prawa i Sprawiedliwości Sebastian Kaleta.
Człowiek orkiestra.
Człowiek wielu talentów, człowiek orkiestra, nie potrafił sobie poradzić z butelką.
Tak. A słynne nagranie z butelką.
W związku z tym, w związku z tym internauci na Make Life Harder albo na profilu Michała Marszala o, postanowili nazwać te zakrętki przytwierdzone do szyjki kaletkami.
Tak, znam. Mhm. Y, tak, to było dość y, frapujące. Natomiast faktycznie i tutaj, jak rozumiem, objaśnisz mi dzisiaj, bo ja szczerze powiem, nie mam pojęcia, bo ja wiem, że jest problem, wiem, że te nakrętki są, sam się w pewnym momencie zorientowałem, cholera, to się nie odwrywa, nie? Ale o co chodzi?
Wiesz, że kaletki zostały wprowadzone tym sa- tą samą dyrektywą, o której już kiedyś rozmawialiśmy, w zakresie y, gospodarowania, gospodarowania plastikami i faktycznie w nawiązaniu do tego, o czym powiedzieliśmy do Vinted, tej takiej polityki zero waste, która ma być wprowadzona w Unii um, Europejskiej.
Tak, o tych plastikach, nie? Mhm. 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 Mhm, mhm, mhm.
Generalnie chodzi o to, że bardzo dużo nakrętek, w związku z tym, że są małe, nie było recyklingowanych.
No tak, bo gdzieś tam w tych śmieciach one ginęły tego. I dla, a też były te wszystkie akcje, pamiętasz kiedyś, zbieramy nakrętki, coś i tak dalej.
Tak, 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 tak.
No.
Zbieramy nakrętki na wózek inwalidzki dla, dla tego.
Tak, były. Mhm.
To było bardzo, to było bardzo, bardzo szeroko robione i, i to nie można powiedzieć, że to się skończyło, bo pomysł jest taki, najpierw powiem ci o pomyśle, a później jakie, jakie są tego konsekwencje i dlaczego tak dotychczas nie było.
Mhm. Mhm. Okej. Mhm.
Pomysł jest taki, że butelka jest duża, nakrętka jest mała.
Mhm. Mhm.
Jeżeli będzie przytwierdzona butelka z nakrętką, to jest bardzo duża szansa, że, że butelka trafiająca do recyklingu zostanie przerobiona Zarówno butelka, jak i sama nakrętka i nakrętki jako część plastików nie będą się walały.
Mhm. I rozumiem. To jest słuszna idea.
Dlatego dodatkową, dodatkowa rzecz jest taka, że butelki plastikowe, te przezroczyste pety, są łatwiej biodegradowalne niż same nakrętki, które są z H D P.
Mhm. A, grubsze one są. Mhm.
To, to jest H D P, to jest zupełnie inny rodzaj plastiku.
No.
Nie będę wchodził, nie będę wchodził w, w, w szczegóły.
Jakbym mógł cię prosić. <laughs>
E, ale co ciekawe, e, żebyś, żebyś też wiedział, waga jednej, jednej butelki P E T to są trzydzieści cztery gramy, półtora litrowej.
No. Mhm. No. No.
Natomiast waga jednej nakrętki to są cztery gramy.
Mhm.
Czyli de facto prawie dziesięć nakrętek, których jest mniej, ważą tyle, co jedna, co, co, co jedna, co, co jedna, co jedna butelka, tak?
Mhm.
Więc tu jest też kwestia tego, że zbierając je razem, bardziej będzie się opłacał recycling, recycling opakowań, opakowań plastikowych, no bo one mniej więcej kosztują tyle, tyle samo, tyle samo w skupie.
Aha. No.
Więc coś, co nam się wydaje absurdem, moim zdaniem do końca absurdalne nie jest, bo dzięki temu kombo e, faktycznie, e, faktycznie jest szansa, że będą coraz, e, będą efektywniej wykorzystywane, e, recyklingowane te e, materiały.
Mhm. Mhm. Okej, okej. To jest, to jest ciekawe, ale no dobra, znaczy ja to kupuję, ja to rozumiem, ja, okej, wiadomo, każdy się gdzieś tam na początku wkurzał, ale no idzie się do tego przyzwyczaić i jakaś tam idea za tym dalsza jest. Natomiast ja mam jeszcze dalsze pytanie do ciebie, bo no jednak y, bardzo często te nakrętki są odrywane. I tu pytanie, czy nam coś za to grozi dzisiaj, bo słyszałem, że jakieś kary mają być.
A tego powiem ci szczerze, że nie wiem, czy będą kary za, za to, że sobie rozerwiesz nakrętkę.
Aha, okej. No, no, no.
Co do zasady, obowiązek jest narzucony przez na, dwo, na e, dwie strony, to znaczy na producentów, żeby produkowali.
Mhm. Mhm.
I co ciekawe, Coca-Cola na swojej stronie zamieściła specjalną instrukcję obsługi dla pana Sebastiana Kalety, <laughs> co można zrobić i żeby ta nakrętka ci się nie majtała.
A, o! Ja widziałem, odkręcasz i w drugą stronę ją przewijasz i...
Ta, a, albo odkręcasz i robisz jeszcze raz klik i dzięki temu ta nakrętka ci nie lata, wyobraź sobie.
No. No. No.
No to jest niesamowite, że nie...
No. Panie Sebastianie, no tam odsyłamy do instrukcji.
Tam podrzucimy linka, panie Sebastianie, na, na, na jakimś Instagramie czy na, czy na pana Twitterze, żeby, żeby pan wiedział, jak to jest.
No, no. Mhm.
No i druga, druga grupa, która jest tym objęta, to są objęta, to są objęci bezpośrednio sprzedawcy, czyli ci, którzy wprowadzają do obrotu do klienta detalicznego.
Mhm. Mhm.
Oni muszą dbać o to, żeby od początku lipca już były w sprzedaży tylko i wyłącznie te, które są przytwierdzone.
Mhm. Okej, rozumiem, rozumiem. No to, to, do, do spra- to, to, to mnie ciekawi, ta kara, te kary mnie ciekawią. Dlaczego też o tym mówię? Bo, no bo byłem ostatnio na meczu i słuchaj, tam wydawali napoje i Panie, już tam, już oczywiście Polacy sobie poradzą z przepisami unijnymi i słuchaj, tam na meczu to nie było tak, że pani ci odkręcała tą wodę, tylko miały takie specjalne urządzenia, taki, taki chwytak i ona tym chwytakiem łapała tą, nakrę- tą nakrętkę i ją odrywała.
Tak.
Także już są urządzenia do pozbycia się nakrętek. Także panie Sebastianie, albo odsyłamy do instrukcji, jak zrobić, żeby nakrętka nie przeszkadzała, albo chwytaczek pan sobie tutaj przyczepi do kluczy, do bryloczka i pan tym chwytaczkiem będzie te wszystkie nakrętki odrywał. Jest taka możliwość.
Jeżeli faktycznie komuś to tak bardzo wadzi, to że fak...
Tak. Nie no.
Wiesz, to jest tak absurdalne, w sensie wprowadzenie regulacji mówiącej o tym, że powinna być recyklingowana całe opakowanie, butelka wraz z nakrętką, okej, ja to rozumiem.
Mhm. Mhm.
Natomiast to, że to komuś przeszkadza, bo nie potrafi sobie ułożyć usteczek do tego, żeby się napić, dla mnie to jest debilizm.
Czy to jest, to jest populizm, a nie debilizm tak naprawdę. I to jest bardzo temat medialny. O, Unia zła, bo nakrętki każe nakładać, no.
Powiedziałeś o jeszcze jednej rzeczy, że z tych nakrętek to finansowano bardzo często zakupy wózków inwalidzkich.
No. No, no.
Tylko wiesz co?
No.
Mm, wiesz ile można, wiesz ile kosztuje w skupie tona na, na, nakrętek?
No.
siedemset złotych.
Tona.
Tak.
Jak jedna nakrętka waży cztery gramy, to dużo nakrętek.
Tak.
<laughs>
Więc żeby uzbierać na wózek, trzeba potrzebne było między trzydzieści a czterdzieści ton plastiku, czyli około szesnastu milionów nakrętek.
Aha, aha. Czyli nie, to nie była prawda, to nie było <laughs> realne.
Ale to, co jest najważniejsze, walczmy z dezinformacją.
Mhm. Mhm.
Sam fakt tego, że nakrętki są doczepione do butelek, nie oznacza, że nie możemy ich zbierać dalej na wózek. I to jest fake, który się pojawia w internecie.
Aha, no dobra, ale generalnie, czyli pytanie jest takie, mój drogi, czy tu mamy do czynienia z absurdem?
Mamy do czynienia z absurdem? Nie po stronie, moim zdaniem, u regulatora, tylko po stronie urzędników.
Tak. Po, po, po stronie użytkowników i po stronie populistów, którzy robią sobie z tego pożywkę.
U, użytkowników, przepraszam.
No to co, może za pana Sebastiana.
Za pana kaletkę.
Tak jest, za kaletki, tak jest.
Jak słyszycie, nie tylko absurdalne przepisy wprowadza Unia Europejska. Dzisiaj jesteśmy tak trochę pięćdziesiąt na pięćdziesiąt w tym odcinku, prawda?
No, unii, taki unijny bardziej, no, no.
Taki unijny. Dzięki bardzo, że jesteście z nami. E, oglądajcie nas regularnie, subskrybujcie na YouTubie, Spotify'u, Apple Podcast, wszędzie tam, gdzie lubicie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Wszystkiego dobrego.